Co by się stało, gdyby dziś rozpoczęła się trzecia wojna światowa? Krajami, które by ją rozpoczęły, byłyby Rosja i Ukraina, przy czym Niemcy, Francja i kraje bałtyckie stanęłyby po stronie Ukrainy, a Białoruś, a nawet Chiny po stronie Rosji. Chiny wykorzystałyby tę sytuację, by zaatakować Tajwan, co spowodowałoby przystąpienie USA do wojny. W Europie Rosja odnosiłaby sukcesy na froncie, zajmując całe kraje bałtyckie i spychając Ukraińców z powrotem. Serbia wykorzystałaby tę sytuację i zaatakowałaby Albanię, jeszcze bardziej pogłębiając konflikt. Na froncie azjatyckim siły USA przekonałyby Indie do przyłączenia się do nich, atakując Chiny i zmuszając je do odwrotu. W Europie sytuacja wyglądałaby inaczej. Po przystąpieniu Polski do walki, siły rosyjskie zostałyby całkowicie wyparte, a niebieska armia, sojusznicze siły NATO, zajęłaby nawet część rosyjskiego terytorium. Tymczasem Czerwona Armia w Azji zostałaby zniszczona. Siły USA całkowicie przejęłyby kontrolę nad Chinami i zaczęłyby nacierać na terytorium Rosji. Wobec zniszczenia wszystkich swoich sojuszników, Rosja nie miałaby innego wyjścia, jak tylko się poddać. Chcesz może, żebym zrobił wersję w bardziej oficjalnym stylu lub przekształcił to w opowiadanie?